Dzisiaj pokażę Wam pięć rzeczy, które są niezbędne do poruszania się na chorwackich autostradach. Ja jestem Piotr, witam Was na kanale FajnaTelewizja i zapraszam do oglądania. Oczywiście jadąc malowniczymi chorwackimi autostradami, podziwiając piękne widoki, nie obejdzie się bez dobrej nawigacji. Tutaj pomagają najbardziej i najlepiej się spisują Google Mapy online, czyli takie, które używają internetu, tak abyście na bieżąco widzieli wszystkie zmieniające się sytuacje drogowe. One Wam powiedzą, czy aktualnie coś się zmieniło, jest jakiś odcinek autostrady zamknięty, ponieważ takie sytuacje mogą się zdarzyć ze względu tu w Chorwacji na występowanie silnych wiatrów i czasem, czasem bywają, że są pożary przez to, które są łatwo przenoszone przez ten wiatr, więc te odcinki autostrad są zamykane. Jeśli macie tylko i wyłącznie mapy w formie offline, takie na przykład, które pokazywał niedawno Michał z kanału For Life Tech T V, na który kanał jego serdecznie zapraszam. W, w opisie pod filmem znajdziecie link do jego kanału, tam zobaczycie, w jaki sposób pobrać sobie mapy offline, aby nie pobierały internetu. Ale, ale jeśli używacie internetu i możecie z niego korzystać podczas wyjazdu, jest to, jest to bardzo dobra sprawa, ponieważ właśnie takie sytuacje drogowe będą, będą na bieżąco do Was spływały i nie będziecie zaskoczeni ze względu na zamknięcie jakiegoś odcinka tras. Kolejną ciekawą aplikacją w poruszaniu się po autostradach jest nawigacja Waze, która nie nastawiona na konkretny obszar, czyli do jakiegoś celu, pokazuje Wam przede wszystkim prędkości na autostradach oraz, oraz informuje o na przykład zbliżających się fotoradarach lub też kontrolach policyjnych. Wszystko jest tutaj informowane przez użytkowników, coś tak na styl naszego Janosika, ponieważ Janosik nie będzie działał Wam za granicą. Jest to typowo, typowo nawigacja na obszar Polski, więc tutaj Janosik się nie spisze na pewno. Waze czy dobrze działa? Działa w ten sposób, tak jak mówiłem, że pokazuje te prędkości, chociaż nie zawsze są one tak miarodajne, jak to jest na bieżąco, ponieważ jakieś roboty drogowe nie, nieraz dyskwalifikują tą prędkość, więc też na znaki jak najbardziej trzeba patrzeć, ale przydaje się i jest pomocna. Następna aplikacja, która niezbędna będzie do poruszania się na autostradach, to aplikacja H A K. W niej znajdziecie przede wszystkim informacje dotyczące różnego rodzaju ważniejszych punktów na autostradach typu rozjazdy, yy, miejsca opłat i są kamery w tych miejscach, które informują na bieżąco o aktualnej sytuacji na na przykład przejściach granicznych, czy też e, jeśli poruszacie się promem, tak jak ja dzisiaj kieruję się do Ploče, tam, tam promem do Trpań i docelowo Orebić, więc taka sytuacja może być śledzona na bieżąco. Widzicie, czy właśnie prom Podjechał, podpłynął i ładują się samochody na niego. Wszystko jest w formie kamerek na żywo, więc zobaczycie sobie, czy, czy ta sytuacja jest odpowiednia dla Was, czy na przykład nie warto wybrać jakiegoś objazdu i poruszać się gdzieś alternatywną trasą, aby, aby skrócić sobie ten czas oczekiwania, na przykład na prom lub też na jakiejś granicy, która przejście graniczne będzie mocno załadowane. Takie sytuacje bywają najczęściej podczas przejeżdżania przez przejście graniczne w Macieju, które jest najczęściej, najbardziej oblegane właśnie w szczycie, czyli czas lipiec, sierpień, kiedy, kiedy to Chorwacja jest, jest mocno oblegana przez turystów, więc wtedy musicie zwrócić uwagę właśnie na te przejścia i warto czasem skręcić nieco wcześniej z autostrady, zjechać. Ja tak zrobiłem, jadąc e, ostatnim razem do Orebić, e, wracając z Orebić, e, ominęliśmy te przejście w Macieju i pojechaliśmy nieco wcześniejszym przejściem i był to bardzo dobry wybór, ponieważ, ponieważ tam, tam korek sięgał ponad, ponad dziesięć kilometrów. Było to już informowane nawet na wyświetlaczach na autostradach. My skręciliśmy nieco wcześniej, dzięki temu, że na aplikacji H A K właśnie spojrzałem na informacje drogowe, które były wtedy mocno, mocno oblegane, zatłoczone. Było to przejście graniczne, więc przejechaliśmy nieco mniejszym przejściem, które było zupełnie puste i mogliśmy do celu dojechać. Jeśli nie widzieliście odcinka z podróży do Orebić, zapraszam Was serdecznie, znajdziecie je w mojej zakładce wideo. Kolejna rzecz, która Wam się przyda za granicą, to tak już nawiązując do e, pierwszej rzeczy, czyli map e, online, e, to przede wszystkim internet zagraniczny. Gdzieś u operatora sprawdźcie lub zakupcie sobie po wjeździe do Chorwacji odpowiednią kartę, która jest z internetem. Jeśli nie macie na przykład w swoim abonamencie odpowiedniego internetu, który by satysfakcjonował Was do użytkowania na e, drogach, na autostradach, tam e, możecie zakupić sobie na stacjach benzynowych kartę SIM, którą umieszczacie w swoim telefonie i korzystacie z internetu. Tego internetu może nie będzie za wiele, oczywiście w zależności od kwoty, jaką wydacie, ale jest to internet na kartę, więc jak zużyjecie, nic się nie dzieje, najzwyczajniej po prostu skończy Wam się ten internet, ale bardzo może się przydać właśnie podczas poruszania się na autostradach, ale też właśnie jeśli chcecie sprawdzić jakieś miejsca docelowe, punkty, czy też miejsca, które są na przykład zatłoczone, albo, albo poszukujecie jakiegoś parkingu, na przykład w Dubrowniku, który jest mocno też oblegany przez turystów, a przede wszystkim parkingi tam są strzeżone przez policję, gdzieś miejsce parkowania niedozwolone jest Zagrożone surowym mandatem, także zwróćcie na to uwagę, lepiej wcześniej się w to zaopatrzyć i właśnie zakupić sobie taką kartę w, na stacjach benzynowych lub też w jakichś konzumach, w większych sklepach bez problemu dostacie, dostaniecie kartę SIM do internetu typowo, aby właśnie korzystać z internetu. Co jeszcze taka e, uwaga ode mnie, w, przekraczając e, granicę Bośni, tam przed już Bośnią, wyłączcie sobie internet, przede wszystkim dane pakietowe, tak aby nie narazić się na opłaty, bo z reguły internet, którymś, który używacie od waszego operatora polskiego, jest on obowiązuje na terenie Unii Europejskiej, więc już Bośnia nie jest w Unii, więc tam ten internet będzie, będzie droższy i to naprawdę nie o kilka, kilka groszy, kilka złotych, tylko możecie naprawdę zapłacić e, na przykład przez dziesięć minut używania takiego internetu kilkaset złotych, także te opłaty są naprawdę srogie, więc, e, więc zwróćcie na to uwagę, najlepiej przy, przejeżdżając przez Bośnię już wyłączyć sobie dane pakietowe, bo internet, e, telefony, smartfony korzystają z tego internetu na bieżąco, cały czas coś tam pobierają, jakieś zdjęcia wysyłają, e, aktualizują się, a szczególnie jeśli macie włączone mapy, no to na pewno będzie ten internet wykorzystany, więc aby nie narazić się na dodatkowe opłaty, zwróćcie na to uwagę. No i ostatnią rzeczą, którą potrzebujecie na wakacjach podczas wyjazdu do Chorwacji, do innych miejsc docelowych, jest dobry humor. Tak, zabierzcie ze sobą jakąś maskotkę, która będzie towarzyszyć wam w podróży, przyniesie wam szczęście i przede wszystkim zabierzcie ze sobą dobry humor, aby towarzyszył wam przez całe wakacje, czego sobie i wam życzę. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!